Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Dzisiaj do metody DropShot zabrałem wędkę Ritmix marki Select. 237 cm i ciężar 1 do 7 gramów. Może to się wydawać mało, natomiast tutaj blank jest bardzo sztywny i tylko ta końcówka bardzo delikatna wklejka, która ma zasygnalizować każde branie. Ona się może wydawać bardzo lekka, ale tutaj mam bardzo sztywny blank, no i mięciutka wklejona końcówka, która ma sygnalizować każde branie. Natomiast już jeśli branie zostanie zasygnalizowane, cały ten blank zaczyna pracować i ta wędka poradzi sobie naprawdę, myślę, z każdą rybą, więc mega konstrukcja. Ale strzelił ładnie. Oj, oj, oj. Fajna ryba. Stabilnie zacięty w górną wargę, coś się tam przewinęło, chyba po prostu przeleciało mu to. Ładna ryba. Jest gotowy. O, fajna ryba. Zobaczcie to. Co tu się stało? Nie będę się tutaj motał, bo jemu po prostu to przeszło gdzieś przez skórkę. Odcinam haczyk i zrobimy to zestaw jeszcze raz. Naprawdę piękny szczupak. Tak, teraz poszedł. Słuchajcie, link do tej wędki dropshotowej Ritmix podsyłam Wam w komentarzu. Sprawdza mi się rewelacyjnie. Branie petarda. Polecam.